Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z kanału Życie na Filipinach. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w całkowicie nowym miejscu, nowy wodny park, który został otwarty w okolicach Dumaguete i muszę Wam to po prostu miejsce pokazać, bo jest niesamowite. Zaczynajmy. A więc tak, moi mili, znajdujemy się w okolicach Dumaguete, to jest środkowa część Filipin, wyspa Negros Oriental i dokładnie godzinę temu został otwarty nowy park wodny w naszej okolicy. Dla nas to jest ogromne wydarzenie, no bo jak pewnie wiecie, mamy córkę pięcioletnią Emilię, no i po prostu ona nie mogła czegoś takiego przegapić. Oczywiście szykowaliśmy się na to otwarcie już od dłuższego czasu i to nie jest w żadnym stopniu materiał sponsorowany. Normalnie zapłaciliśmy za bilety, które akurat w naszym przypadku kosztowały po 400 peso za osobę, wejście na cały dzień. Dodatkowo, jeżeli chcecie sobie wykupić jakąś taką mały cottage, czyli taki mały domek, gdzie położyć swoje rzeczy, gdzie sobie można coś zjeść i oczywiście odpocząć, no to za to się płaci na przykład za duży 10-osobowy o 900 peso za dzień w weekend. W ciągu tygodnia ceny są troszeczkę niższe, no ale tutaj jest niedziela, to jest dzień otwarcia, więc oczywiście jest spore zamieszanie. Ale pokażę wam, jak to miejsce wygląda. Tutaj, słuchajcie, pierwsze co widzimy, to tak naprawdę takie małe baseniki i różnego rodzaju bicze wodne dla dzieciaków. Naprawdę tutaj można dzieciaki spokojnie zostawić, jest obsługa tak samo po każdej stronie, więc oni sprawdzają, czy coś się przypadkiem złego nie dzieje. Emi, jak jest? Jest dobrze? <laughs> Szczęśliwa jest Emilia, niesamowicie. Słuchajcie, są takie zjeżdżalnie, ale też bardzo wolne zjeżdżalnie, więc no, wszystko jest naprawdę w 100% bezpieczne dla dzieciaków tutaj. Woda jest naprawdę bardzo płytka, są te beczki wodne, które się od góry zlewają później. No niesamowite tak naprawdę rzeczy. Jak wiecie, wszystko tutaj tak naprawdę dla dzieciaków. To, co widzicie tam, po drugiej stronie. Co? No, idziesz na falę? To wave?
No, I'm going to go on the one. I want to go on the wave.
Then go there to the wave because wave is we start soon.
Waves come soon.
Yeah, 8 minutes. Dobra. Nie będę wam. Słuchajcie, tam się wszystko dzieje, operacja oczywiście, dzieciaki podjarane całkowicie, no bo, o, widzicie. A tam jest Steakhouse, czyli ten George Steakhouse, czyli ta restauracja, w której też byliśmy kilkukrotnie. Stamtąd można tak naprawdę sobie jeść i oglądać to, co tutaj się dzieje. Oczywiście wejścia są całkowicie niezależne i teraz nie można jeszcze przejść do tej restauracji jakby z tego aquaparku i z restauracji też nie można przejść bezpiecznie do tego miejsca. Może to i lepiej, żeby po prostu był taki porządek. Ale dobra, co tutaj mamy naokoło? Naokoło, z tego co widzę, to jest tak zwana jeszcze to Lazy River, tak? Czyli taka wolna rzeka, która jak na razie jeszcze widzę, że jest brudna bardzo i dużo liści i taka woda mętna, tylko że no może nawet nie to, że brudna woda, bo wiecie, bo tam tak naprawdę są, to jest na brązowo wszystko pomalowane, ale jest ogólnie spoko. Po drugiej stronie tutaj słuchajcie, co mamy i teraz też wam pokażę. O, To zostało, jest zrobiony taki sztuczny basen, w którym będzie fala i fala powinna być dokładnie za 8 minut albo 7 minut, bo to co 30 minut czy co godzinę mają tę falę puszczać, więc dzieciaki będą miały zabawę i te fale będą zrobione. Oczywiście, tak jak mówię, to jest, słuchajcie, to jest wszystko świeże. My jesteśmy pierwszymi osobami, jednym z pierwszych osób, które tutaj tak naprawdę przyjechały na otwarcie i byliśmy tutaj od godziny 10, czyli dosłownie od momentu, kiedy to wszystko zostało otwarte. I tutaj też jest naprawdę super. Można oczywiście za darmo sobie wypożyczyć, wziąć te floaties, czyli te poduszki do pływania. No i fale za chwilkę powinny się zacząć, więc będzie zabawa. I jak widzicie, za dużo ludzi nie ma. To też jest bardzo ciekawe. Pogoda na otwarcie, można powiedzieć, że też się udała idealnie, bo jak widzicie, jest sporo chmur za mną. I to jest naprawdę dobrze, bo gdyby było pełne nasłonecznienie, to tutaj by się nie dało wytrzymać. No dobrze są te parasolki, ale wiecie, dzieciaki tutaj cały dzień będą pewnie w basenie. No, zresztą w ogóle to jest tak naprawdę początek. Pomiędzy jeszcze tymi basenami jest jeszcze dużo innych rzeczy, już pomijając te ogromne zjeżdżalnie, które tam są na końcu tego, ale to tamte zjeżdżalnie to pewnie ja sobie pójdę, bo Emilia jest niestety za mała, żeby z nich zjeżdżać. I to nie jest to, że my się boimy, tylko po prostu chyba regulamin zabrania tego, żeby takie małe dzieci zjeżdżały. A zaraz się chyba zacznie fala. Emi, jak ci się podoba? Jak ci się podoba?
It's not to push me.
No nie, no nie będę cię popychał. Oczywiście w środku tego całego resortu są restauracje, które też wam pokażemy, jak wyglądają, bo pewnie będziemy na pewno coś zamawiać. Planujemy tutaj zostać pewnie cały dzień. No i chmurki naprawdę fajnie też wyglądają, nie? Ogólnie nagrywam dzisiaj, słuchajcie, z filtrem ND, takim przyciemniającym, więc jakość nagrania powinna być troszeczkę inna. Dajcie mi znać, czy wam się podoba, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Dopiero się uczę, więc zobaczymy dopiero po czasie. Już widzieliśmy duże fale, naprawdę niesamowita zabawa dla dzieci. Emilia oczywiście dużo razy była na plaży, no ale wiecie, w takich warunkach sztucznej fali, gdzie jest taka idealna fala, rzadko kiedy, więc to chyba był jej pierwszy raz. Bardzo jej się podobało. Niestety nie nagrywałem, bo bawiłem się z nią. Podejrzewam, że za godzinę, jak ta fala znowu przyjdzie, to będziemy nagrywać ponownie. A teraz idziemy zobaczyć jeszcze całkowicie resztę tego miejsca i pewnie coś zjeść, bo jest też pora obiadowa. Wiecie, na Filipinach się je zawsze o godzinie 12, więc my też chcemy coś zjeść. A jako ciekawostkę jeszcze wam powiem, że to centrum tak samo otworzyło przeloty paralotnią, tak? To się chyba nazywa paralotnia. I zobaczcie, akurat tutaj pięknie nad nami przelatuje ktoś. Także no niesamowita akcja, <laughs> fajnie to naprawdę wygląda. I o dziwo jest naprawdę bardzo mało osób. Jestem w szoku w sumie dalej, bo myślałem, że wiecie, że będzie ogromne zamieszanie. A tu nie jest. O, teraz centralnie nade mną przelatuje. Dobra. Idziemy zobaczyć, bo tu jest jedna z restauracji, która serwuje chyba inne jedzenie. Tam koło nas jest grill.
A ja sobie nie wziąłem, słuchajcie, butów. I mam problem, bo jest... A, parzy aż dosłownie.
Popcorn!
O, co tu jest? Popcorn. I hot dogi. Emi, zobacz, i hot dogi mają tak samo. Tam akurat nie ma nic takiego ciekawego do jedzenia. Znaczy nie, no są różnego rodzaju rzeczy, ale nam coś bardziej zależy na czymś innym. A tutaj jeszcze jestem blisko tych akurat, słuchajcie, zjeżdżalni, więc wam pokażę, jak wyglądają. Też naprawdę spore i ja tutaj podejrzewam, że tutaj to ja będę miał zabawę. Emi, I think it's not for kids. Yeah, they're big.
Look! Look!
No.
Go with Daddy. The kids club.
Tutaj jest jakaś taka tuba, do której się zjeżdża.
I wanna go to swim there.
Dobra, to idziemy za Miją, tak, idziemy za Miją. No zjeżdżalni jest trochę. Tutaj są tak samo kabiny, które można sobie wynająć i to są chyba z klimatyzacją tamte, z tego co rozumiem. No to jest ogólnie śmieszne. Ciekawe jestem, czy ktoś tu spadnie akurat. To jak widzicie, jest naprawdę bardzo mało osób, jestem w szoku. Na same te zjeżdżalnie, no jest trochę. No ja na pewno muszę sobie zjechać parę razy. I wezmę sobie ze sobą kamerkę, tą wodoodporną, więc zobaczycie. I słuchajcie, my tak naprawdę dalej idziemy tym całym ośrodkiem, więc to jest ogromny ośrodek, jeżeli chodzi o, powiedzmy, no jakościowo na Filipinach i to w takim małym miejscowości jak Dumaguete. I tutaj tak samo są kotycze do wynajęcia, czyli to, co się płaci tam 900 peso. Nasz cottage jest tak naprawdę tam bardzo blisko restauracji, więc tam musimy się przejść. <laughs> Jak widzicie, w ogóle jest otwarcie dzisiaj, oni jeszcze dalej malują, nie? Dobra, dobra, to idź tam. I tutaj jest tak samo kolejny basen. Ten jest taki bardziej zacieniony, mam wrażenie. I tutaj jest tak jakby, o, dla dzieci. Z tego co rozumiem. Tylko że zobaczcie, w ogóle, żeby tam się dostać do naszego cottage'a na sam koniec, to w ogóle musimy przejść cały tak naprawdę, cały ten ośrodek. No, trochę jest chodzenia. Następnym razem wezmę hulajnogę Emily, żeby było wygodniej. A tutaj jest chyba dla dzieci. Aha, taki kids pool. Taki malutki. No ogólnie sporo. Sporo tego jest. I tutaj jest jeszcze tak ten właśnie grill, gdzie można zamówić jedzenie, a my mamy cottage tam, zaraz obok, widzicie, więc wzięliśmy na pół, na dwie rodziny, no bo i tak to jest na 10 osób. I tak jak mówiłem, 900 peso kosztowało. A tutaj jest jakieś barbecue z grilla. Zaraz zobaczymy, co podają i pewnie sobie coś zamówimy, bo tak jak mówię, pora obiadowa się zbliża. I pewnie później sobie już tutaj popływamy na spokojnie w tym basenie. Chociaż wiecie, jak to jest, nie wiadomo, co dzieciaki wymyślą. No. Co? O, za taki cottage dokładnie płaci się, słuchajcie, 10-osobowy 900 peso w weekend.
Come on, let's go swimming.
We need to close this so no one gets.
Możecie zostawić otwarte. You can keep open. Idziesz tutaj pływać?
Because our stuff is
Tylko zobacz, czy nie jest głęboko, dobra?
Let me come on.
But hey guys, but we need to order lunch, then just go here, okay?
Ah!
O, a tutaj jest pokazane, co tak naprawdę robią na grillu od razu.
No, I'm going swimming.
Kurczaczki. No nie wiem, czy wy widzicie. Przyszło już nasze jedzonko, wspaniałe. Słuchajcie, zobaczcie tak, co mamy. O, ogromne porcje. No poczekaj mi się, ja tylko pokażę. Słuchajcie, taki kurczak z ryżem, sałatkami. Tutaj jest chyba soja sos. I to jest sałatka Cezara z kurczakiem i dużo. No ogromna jest porcja, zobaczcie sobie na moją rękę.
I saw one of your videos.
Tak? You like my video?
I saw one of yours on you.
Oh, okay, thank you, Archie. Słuchajcie, cola zero i butelka wody i to wszystko kosztowało 540 peso. To też widzicie na ekranie, ile to jest. Czy to jest drogo, tanio? Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko ceny.
I did not know what the like button.
Spoko ceny. Dobra, kurczak będzie dla Emilii, zresztą pewnie i tak go nie skończy. A tutaj Andrew jeszcze idzie z pizzą i hot dogiem.
Here.
O, pizza, hot dog, tak samo.
And my
O, uważaj, uważaj. No, dobra.
hot dog.
Emi, to co jemy? Dobra. Okej, już pojedzone. No jedzenie naprawdę bardzo dobre i cena nie jest jakaś taka znowu kosmiczna. Co prawda jedyną z takich rzeczy, co zwróciłem uwagę i na co zresztą mój znajomy tak samo zwrócił uwagę, to jest to, że na przykład puszka Coca-Coli kosztuje 100 peso, co na Filipinach, nie 100 peso to widzicie, ile to jest, ale na Filipinach to jest dużo. To jest ogólnie dużo, bo taka puszka Coca-Coli w sklepie kosztuje w takim normalnym supermarkecie 34 peso, z tego co pamiętam. No a tutaj wszystkie takie napoje, takie soft drinki kosztują po 100 peso. I tak samo piwko, jakbyście chcieli sobie kupić na przykład, to tutaj też 100 peso kosztuje w puszce i to jest 0,33. Więc raczej nie dla tych osób, co lubią dużo pić. A ogólnie jest tutaj też zakaz przynoszenia jedzenia z zewnątrz, z tego co się orientuję. Tylko że w filipińskiej kulturze to nie jest coś takiego, że wiecie, przynoszenie z jedzenia z zewnątrz, że po prostu przyniesiecie sobie dwa snickersy i będzie ok. Tylko Filipińczycy lubią na tego typu miejsca, w takie miejsca po prostu przynosić naprawdę takie, wiecie, jedzenie całkowicie na wynos, czyli na zasadzie 3 kg ugotowanego ryżu, 10 kurczaków i tak dalej, no i po prostu sobie jedzą tak przez cały dzień. Więc to nie jest takie typowe miejsce, gdzie możecie sobie to przynieść, bo jest po prostu to zabronione. Ale ogólnie i tak jest naprawdę super. Bardzo mi się podoba. Jest mniej osób, niż przypuszczaliśmy. Co prawda cały czas ktoś przyjeżdża, cały czas tutaj coś się dzieje, a jest już godzina 1:00 po południu. Nasz znajomy Andrew poszedł z dzieciakami zobaczyć, czy ta Lazy River, ta taka rzeka, co jest naokoło, jest czynna, bo jak tak, to oni sobie tam popłyną w trójkę, czy tam w czwórkę. A ja za moment będę się zabierał na te tutaj oto piękne, duże zjeżdżanie, bo mam zajawkę, żeby sobie to popróbować. Tylko muszę jeszcze wykombinować, gdzie zostawię plecak.
No ogólnie to fajnie wygląda i chcę to też nagrać w ogóle. Także zobaczymy, jak co się uda. Zaraz się dowiem, gdzie tu jest regulamin, bo muszę sobie buty zostawić tak samo, plecak zostawić, a będzie dobrze. No jak widzicie, coraz więcej ludzi przychodzi. Chociaż nie jest to... A, no jest. Lazy pool is under maintenance, czyli ten jednak to nie działa. A tam jest kolejny bar zrobiony. No fajnie, ciekawie. Ciekawie. Nic, zaraz się dowiem, co i jak. Czas operacyjny 3:30 po południu. Jak pewnie zwróciliście uwagę, mamy naprawdę niesamowitą zabawę, super się bawimy tutaj. Ale oczywiście są plusy i minusy takiego miejsca i ja wam zaraz wiem, wyjaśnię. Plusy, niesamowite miejsce, naprawdę te zjeżdżalnie duże, no dają radę. Tylko że te zjeżdżalnie duże też mają swoje ograniczenia. I ograniczenie na przykład jest to, że na przykład dzieciaki muszą mieć minimum 12 lat, żeby w ogóle na nie wejść. Oczywiście można sobie zjeżdżać bez limitu. Kolejek w zasadzie nie ma, bo nie ma na tyle ludzi, żeby naprawdę tutaj się kolejka jakaś robiła. I zjeżdżalnie są super, rewelacyjne. Każda z nich jest po prostu fajna, na każdej z nich zjeżdżałem. Trzy co prawda są takie same te pośrodku, no ale to są naprawdę nieźle męczące. Powiem wam, że aż poczułem od przeciążenia tak, że wszystkie bebechy do góry po prostu idą, nie? Ale było super. Więc tak naprawdę nie można na tych zjeżdżalniach zjeżdżać poniżej 12 roku życia, nie można tak samo zjeżdżać z dzieckiem swoim, czy na przykład we dwójkę, żebym chciał z Emilię wziąć, też nie mogę niestety tego zrobić, a szkoda. Ale no dobra, trudno. Są też zjeżdżalnie oczywiście mniejsze dla dzieciaków i Emilia tam też się bawiła i zresztą teraz tam też się bawi. Idę ją odebrać, bo poszła z naszym znajomym i z jego dzieciakami. Dodatkowa sprawa, na tych dużych zjeżdżalniach nie można zjeżdżać, jak się ma powyżej 120 kg. Także grubaski, pamiętajcie o tym, trzeba iść na siłownię, trzeba troszeczkę zrzucić. Mają tam ogólnie nawet wagę, że można się też zważyć i sprawdzić, ile się waży. No więc to jest kolejne ograniczenie. Trudno.
Jedzenie. Słuchajcie, zjedliśmy naprawdę bardzo dużo dzisiaj. Zamówiliśmy później jeszcze halo halo, czyli to takie filipińskie desery. Ja zamówiłem sobie kawę latte mrożoną, bardzo dobra, bez żadnego problemu, wszystko super smakowało. Także ogólnie widać, że miejscówka jest już prawie gotowa. Zrobili takie ten soft opening, czyli takie otwarte już otwarcie delikatne. Nie wszystko jeszcze funkcjonuje tak, jakby powinno funkcjonować. Niektóre rzeczy, nawet tak jak tutaj widzicie, nie są skończone, ale już można powiedzieć, że 80% tego, co powinno być, jest, działa i funkcjonuje. I naprawdę, no fajnie to naprawdę wygląda i powiem wam, że nie jestem zawiedziony. Jeżeli chodzi o cenę, no to oczywiście ona jest wysoka, jeżeli taka typowa filipińska rodzina chciałaby sobie tutaj przyjść. Natomiast jeżeli to są obcokrajowcy, no to te 400 peso za osobę to można zapłacić. Kolejna rzecz. My zapłaciliśmy tak samo 900 peso za to, żeby mieć ten cottage prywatny, żeby tam sobie rzeczy nasze złożyć, żeby mieć stoliki, żeby sobie siąść, żeby sobie zjeść. I wzięliśmy to na dwie osoby, więc to jest tak naprawdę po 450 peso na rodzinę. To nie jest dużo, spokojnie by się tam więcej osób zmieściło. I z tego tak naprawdę poza tym, że jedliśmy, to w zasadzie zostawiliśmy nasze rzeczy na przebranie i to wszystko. Ale jeżeli planujecie na przykład tutaj się wybrać w 3 osoby czy w 4 osoby i bierzecie jakąś jedną dużą torbę ze sobą, gdzie będziecie mieli ręczniki i tam ciuchy na przebranie, to spokojnie nie musicie brać takiego cottage'u. Możecie sobie tak naprawdę pomiędzy tymi basenami chodzić i na pewno coś znajdziecie wolnego do siedzenia. Na przykład tak jak tutaj, zobaczcie, cała alejka ławek. Co prawda większość tych ławek jest akurat w słońcu, no ale tutaj pewnie cień też przyjdzie, powiedzmy, w jakimś innym czasie. Są też leżaki wszędzie i to oczywiście nie są dodatkowo płatne, nie trzeba ich jakoś rezerwować. Też tych leżaków jest naprawdę bardzo dużo wolnych. No wszystko fajnie to wygląda, bo te cottage'e, co moim zdaniem to jest troszeczkę taka dziwna sprawa, one są na samym końcu tego resortu. My na początku w ogóle ciężko, żebyśmy je w ogóle zlokalizowali, nie mogliśmy ich zlokalizować, bo nie wiedzieliśmy, że to jest aż tak na samym końcu. To jest przeciwna strona tak naprawdę wyjścia. I co ciekawe, są też tutaj meleksy, które jeżeli trzeba, to cię dowiozą do tych cottage'y od tego wejścia. Więc tutaj też można sobie tak ciekawo nawet po prostu podjechać dodatkowo. Basenów jest tutaj bardzo dużo, oczywiście są mniejsze, większe, średnie i tak dalej, więc nawet jeżeli będziecie w tym cottage'u na samym końcu, to będziecie mieli problem, żeby się przedostać do jakiegoś innego basenu, więc nawet jeżeli będziecie mieli te ciuchy swoje w siatce, w jednej rzeczy i jedna osoba będzie tego pilnowała, to nie będzie naprawdę większego problemu, możecie to sobie nosić ze sobą, znajdziecie sobie godzinkę będziecie na tym basenie, godzinkę będziecie na innym basenie, później pójdziecie sobie na falę, a później sobie pójdziecie na zjeżdżalnię, więc naprawdę jest tutaj co robić. To jest otwarte od godziny 10 rano podobno do 6 wieczorem. Więc my pewnie jeszcze tutaj z godzinkę posiedzimy i później się zbieramy, bo możliwe, że jeszcze pójdziemy pojeździć na gokardach, bo tutaj też mają otwarte gokardy. A, i właśnie, no i cała tam, słuchajcie, jeszcze jedna kolejna rzecz, która jest bardzo ważna. To nie tylko jest ten wodny park, ale też za bramą, po drugiej stronie, tam jest nowy tor gokardowy, są nowe kłady, gdzie można też kłady pożyczyć i zorganizować sobie wycieczkę nawet dwugodzinną po tych górach tutaj. Nie podam wam tych cen, bo nawet nie wiem dokładnie, ale jeżeli tam przejdziemy się, to tam wam też to oczywiście pokażę. I naprawdę jest dużo rzeczy innych do zrobienia. Nawet można na paralotni sobie polatać, jeżeli ktoś by chciał.
Nie, kochani, to jeszcze nie jest koniec naszego filmiku, bo przenieśmy się w inne miejsce. Byliśmy dosłownie tam, a teraz przejechaliśmy w inne miejsce, na drugą stronę ulicy, gdzie są gokardy, gdzie są kłady, gdzie są latania paralotnią. Zaraz zobaczymy, co tutaj tak naprawdę jest. To jest pierwszy taki tor gokardowy, dosyć profesjonalny z tego, co mi się wydaje. I no, chcemy, żeby Emilia sobie pojeździła. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie są gokardy. And ready? Okej, to już I'm coming. Zobaczcie, takie są gokarty, taki jest tor gokardowy odkryty. To są chyba spalinowe gokardy, ale raczej tak mi się wydaje. Tak, spalinowe, na pewno spalinowe. Nie wiem, jakiej mocy, to trzeba by się dowiedzieć. Kaski są, widzę, też do wypożyczenia, znaczy w zestawie. Nie wiem też, ile kosztuje, ale pewnie wam napiszę tutaj, bo zrobię sobie zdjęcie. Wiem, że są dosyć drogie, ale no to jest tak jak mówię, to jest pierwsze coś takiego tutaj na Filipinach, więc może rzeczywiście fajnie by było spróbować. Ale tutaj są tak samo gokardy dla dzieciaków, więc są na pewno jeszcze takie dla dzieci. Zobaczymy, jak te dla dzieci wyglądają. Czy te dzieci dla dzieci też są takie szybkie? Which one are for the kids? This one? This,
You wanna ride? I bought two.
what, for me? The small one?
You can take this one and we take this one. Or you want to take this one? You can take
This is for a child and for the parent. So they can go together.
Oh, we can together.
Yeah.
To co, Emi, jedziemy razem?
With Dada or me?
With mama maybe. Co?
Ah, doesn't trust you.
<laughs>
Mama and Dada make a video with us.
Na. Sa pwede ba naroon siya. Right, girl? Oh, ganahan jud ang joke na. Tingnan din sila ron. Kaya siya kaya wow, okay, cute. Okay ra kay. Kabalo ka mo drive.
Emi, teach mama how to drive, okay?
Bawi.
Wait, time.
Mama, okej.
Bunny.
Okej, Emi. Be ready, okay?
Ready na?
Drive fast and mama be scared.
Hey. Look the.
What?
Straight to the pedal.
Okay, then use the brake.
Okay, I do the brake.
But when is the corner, go slowly, okay? Release the gas, okay? No. Ready, Emi? No.
Slowly. Uy, gamay, gamay ka na ninyo. Hini kay magparo siyang gamay.
Z tatą Emilia na pewno miała lepszą zabawę, bo z mamą to jest tak strasznie, strasznie wolno. No niestety. Wydaje mi się, że Krystyna się bardziej boi niż Emilia. No ale to było do przewidzenia. A, i się okazało, że te wszystkie skutery są elektryczne. Znaczy, no te na pewno, ale te duże, na które za chwilkę zresztą też idziemy, też są elektryczne podobno. Słuchajcie, my też byliśmy na gokartach i naprawdę, słuchajcie, jestem, ale jestem mega podjarany. Pierwszy raz jeździłem na elektrycznym gokardzie, dostaliśmy takie maseczki oczywiście jednorazowe, więc pewnie możemy je zatrzymać już na przyszłość. Zapłaciliśmy za gokardy ja, Andrew i Rose, bo Rose też z nami była, zresztą pewnie widzieliście na filmiku, albo zobaczycie za moment. Po 850 peso za 12 minut jazdy. Czy to jest dużo, czy to jest mało, widzicie, ile to jest na ekranie. Nie wiem, jak to się ma do polskich cen. Naprawdę. Tor bardzo fajny, ale połowę toru można było jechać na pełnym gazie, tylko dwa zakręty były takie, gdzie rzeczywiście trzeba było zwolnić albo ściągnąć nogę z gazu, albo po prostu nacisnąć na hamulec delikatnie, ale ogólnie te szykany naprawdę bardzo fajnie zrobione, super się ten gokart trzymał. W poślizgi oczywiście wchodziłem kilkukrotnie, co nie powinienem pewnie, ale i tak była zabawa. Naprawdę, zabawa dla dużych chłopców w 100% to rekomenduję, jak tutaj będzie fajna pogoda. A ciekawy jestem, czy tak samo będzie tutaj można robić, jak będzie na przykład mokro. O to już by w ogóle był hardcore taki całkowity, więc może sobie kiedyś tutaj przyjadę, jak będzie deszcz. Dobra. Zbieramy ekipę i powoli się zbieramy do domu. Ale jeszcze na koniec całego dnia, bo teraz by trzeba było podsumować to wszystko, ile wydaliśmy w aquaparku, czyli tym parku wodnym. No to jeżeli to tak prosto policzymy, to były 3 wejściówki po 400 peso za osobę, plus cottage wzięliśmy na 10 osób, ale to było na dwie rodziny, to było 900 peso, czyli plus 450 peso do naszego rachunku. Jeszcze pewnie zapłaciliśmy gdzieś z 1000 peso za jedzenie i jakieś tam drinki, co kupowaliśmy, więc całość podejrzewam, że około 3000 peso mniej więcej nas to kosztowało.
Plus gokart Emily, nie wiem, ile kosztował, ale podejrzewam, że około 500 peso. I nasz gokart 850 i to by było tak naprawdę wszystko, co dzisiejszego dnia wydaliśmy i tak to mniej więcej się mają ceny na Filipinach, jeżeli tutaj mówimy o rejonie Dumaguete. Jeżeli ktoś jest z tego rejonu tutaj, naprawdę polecam wam ten cały ośrodek tutaj, to Rango, Mango Ranch to się nazywa. Jest bardzo fajny. No, oprócz tego wodnego parku, to są, tak jak mówię, gokardy. I jeszcze co tutaj mają i to tego no dzisiaj już nie spróbujemy, to tutaj wam pokażę, zobaczcie, mają quady. I te quady to też jest taka nowość, tylko że to są wycieczki w góry już na 2 godziny i też chcemy to zrobić z Christine i pewnie zrobimy to może w przyszłym tygodniu. Wtedy będzie całkowicie osobny odcinek. Cześć, Miśko! Zobacz, tylko uważaj, stój tutaj, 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 zostań, bo tutaj zobacz, już jadą na quadach. They going, stay here, stay there. No, takie quady, wszystkie nówki sztuki, spalinówki, bardzo fajne. Muszę się dowiedzieć, jak to po prostu wygląda i czy można z małym dzieckiem jechać, na przykład, żebyśmy jechali we dwójkę. No bo na pewno z Christine możemy jechać, ale czy możemy jechać jakoś inaczej? Quadów jest sporo, wycieczki są też różne organizowane, różne są ceny, no ale to będzie osobny odcinek na ten temat. I jak ci się dzisiaj podobał Water Park? Było fajnie? Tak? Dużo zjeżdżalni? Ale się opaliłaś, you are so dark on your face. No. Ja też? Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami dzisiejszego dnia. No pa, pa. Tak, dziękujemy wam bardzo. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Zobaczyliście coś nowego, jak to wygląda życie na Filipinach. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. A tutaj macie dwa filmiki z naszego kanału, jakbyście chcieli zobaczyć coś więcej. Pa!